Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Leśnik 1337, ale przede wszystkim 1, a dzisiaj jesteśmy na terenie odjazdowej, budżetowej kamienicy. Kamienica jest powojenna, ale jak to każda kamienica powojenna, jest zrobiona z żelbetonu. Jak piorun jebnie, to nic się nie zatrzęsie. I bardzo dobra cena jest, bo cena jest tylko 75 tysięcy złotych albo 50 tysięcy dolarów za najem. I proszę, za mną, jak widać, tu jest korytarz, ponieważ kamienica ma kilka pokoi, a ja wynajmuję tylko jeden, jak na razie. Widać, że są wszelkiego rodzaju półki, jest bardzo przewiewnie i fajnie słońce dochodzi. Są wieszaki na jakieś kurtki, kapelusze. To jest bardzo miłe miejsce, nikt nic nie ukradnie. A to jest moje mieszkanie. Mieszkanie jeszcze nie wygospodarowane, jak to w kamienicy. Troszeczkę remontu by się przydało, ale to jest minimalne. Koszt maksimum 1000 złotych. Złotych 1000. Tu mam na razie krzesło, jeden mebel tylko, ale razem z kamienicą, jako że kamienica jest ogrzewana drewnem, macie od razu dostarczone bardzo dużo drewna przez byłych właścicieli, ponieważ postanowili, że nie będą wszystkiego wyrzucać, tylko zachowają dla następnych lokatorów. Bardzo fajny sufit. Sufit ma od cholery metrów prostokątnych i jest wzorowany na rybę. Jeżeli byliście kiedyś w rybie, to wiecie, że ona ma takie półkola jakby na górze, takie pręgi. Kamerzysta może spojrzeć na sufit. O takie pręgi właśnie poszczególne. I to jest całe fajne mieszkanie. Mieszkanie jest typowe dla Warszawy, ponieważ nie jest za duże, ale nie jest jeszcze mini kawalerką. Zmieścicie tu 3 wanny, 2 prysznice, a może nawet będzie miejsce dla jakiegoś zwierzaka, jakiegoś wilka morskiego albo czegoś takiego. Takie mieszkanie za cenę 50 tysięcy dolarów miesięcznie za najem albo 75 złotych tysięcznie, to jest bardzo, bardzo dobra cena, bardzo przystępna cena i cena, którą chciałbym, żebyście skorzystali z niej. I to jest właśnie coś.
To jest, widzicie, to jest kurwa właśnie, to jest kurwa drip właśnie, o. O, to jest drip prawdziwy. Chcielibyście mieć taki drip, co? Tyle to nawet Rolex nie kosztuje. Drip.